Witam na moim kanale Pomysłowa Kuchnia. Dzisiaj przygotuję pieczeń rzymską, potocznie zwaną klopsem. Jajka oddzielam żółtka od białek, no i klops. Żółtko mi się utopiło, ale nie ma wielkiej tragedii, gdyż dzisiaj nie musi być piana ubita na sztywno. Oczywiście oddzielając w ten sposób białka od żółtek, jajka muszą być sparzone. Białka tylko troszeczkę rozszczypujemy, aby nam się lepiej mieszały z masą mięsną. Do tego dodaję 2 łyżeczki soli, cebulkę podsmażoną na oleju, 2 ząbki czosnku, łyżeczkę pieprzu, łyżeczkę papryki słodkiej i świeżo tartą gałkę muszkatołową. Jeżeli nie mamy w kulce gałki, może to być mielona gałka muszkatołowa. Suchą bułkę tartą oraz uprzednio namoczoną i dobrze odciśniętą bułkę wrocławską. Wszystko dobrze wyrabiam, około 4 do 5 minut. Na koniec dodaję zieloną pietruszkę. Wyrobione mięso przekładam do foremek. Mogą to być dwie aluminiowe foremki bądź jedna wielka, duża keksówka. Całość zapiekam około 45 minut w temperaturze 180 stopni. Po upływie tego czasu odlewam nadmiar tłuszczu i delikatnie obracam, aby się nie poparzyć. Po obróceniu zapiekam jeszcze około 15 minut. Życzę smacznego!